Radio Krzysiek. Co tydzień.
Film The Flight Roberta Zemeckisa powstał w dwa tysiące dwunastym roku. W dzisiejszym programie poddam go analizie. Skupię się przede wszystkim na głównym bohaterze, kapitanie Williamie Whip Whitakerze. Ja jestem Krzysiek, a to jest program Radia Krzysiek. Zapraszam. Akcja filmu Lot rozpoczyna się od katastrofy samolotu, której następstwem jest trwający przeważnie w tle przez cały film proces. Film opowiada przede wszystkim o kapitanie rozbitego samolotu, Williamie Whip Whitakerze, nałogowym alkoholiku, narkomanie i erotomanie. Jego upodobania poznajemy w pierwszej scenie filmu, nie będę się wgłębiać w nie. Kapitan statku powietrznego próbuje walczyć ze swoim nałogiem alkoholowym, jednak sytuacje, które go dotykają, świadomość spowodowania katastrofy i jej konsekwencje, stres związany z byciem w centrum uwagi, wyprowadzka Nicole uniemożliwiają mu to. Widać tu paradoks skutków spowodowania katastrofy i wyprowadzki wcześniej wspomnianej Nicole. Miały one ułatwić rezygnację z alkoholu, a pogłębiły jego nałóg. W drugiej połowie filmu odkrywamy ludzi, których stracił, swoją byłą żonę i dwóch synów. Dla nich jest tylko pijakiem i nie jest mile widziany w swoim starym domu, gdzie mieszkają. W ramach zaangażowania w proces jest on świadomy konsekwencji wyjścia na jaw tego, że pilotował maszynę pod wpływem alkoholu i twardych narkotyków. Decyduje się na wymazanie tego faktu z przyczyn incydentu. Pomagają mu przy tym jego przyjaciel, Charlie Anderson i prawnik Hugh Lang. Kapitan Whitaker decyduje się nawet na nakłanianie do fałszywych zeznań w sprawie jego trzeźwości drugiego pilota, do którego inwalidztwa przyczynił się, jak również swoją koleżankę, stewardessę Margaret Thomason, argumentując to swoją zasługą w tym, że zginęło tylko sześć osób spośród stu dwóch lecących samolotem. Warto przy tym wspomnieć o tym, że przez większość ludzi jest uważany za bohatera z wyżej przedstawionego powodu. Pomimo wszelkich starań ukrycia zaniedbań podczas przesłuchania, kiedy ma zdecydować, czy on, czy niewinna zmarła stewardessa wypiła dwie buteleczki alkoholu, William przyznaje się do swojego uzależnienia i spożywania alkoholu zarówno przed startem, jak i kilka dni przed lotem. Trafia on do więzienia, w którym, jak na końcu mówi więźniom, wyzwolił się z nałogu alkoholowego i pomimo zniszczonej kariery zawodowej odzyskał swoją starą rodzinę, która go kocha.
W pierwszej scenie filmu poznajemy również drugoplanową bohaterkę, Nicole, prostytutkę, z której usługi skorzystał bohater. Jest ona nałogową narkomanką, która dla twardych środków odurzających jest gotowa zrobić wszystko. Nie jest ona jednak kobietą, którą się pomiata. Ma ona silny charakter, chce i umie decydować o sobie, co widzimy w scenie, w której znajduje pracę, czy w tej, w której będąc przekonana o niewiarygodności deklaracji Williama, opuszcza dom. Pomimo swojego uzależnienia, decyduje się ona na czynną walkę z nim poprzez uczęszczanie na spotkania lokalnych anonimowych alkoholików, co udaje jej się. Ważnymi postaciami są właściciele fikcyjnej linii lotniczej wymyślonej na rzecz filmu South Jet Airlines. Są oni gotowi pomóc kapitanowi Whitakerowi unieważnić wynik na obecność alkoholu we krwi, co jest już samo w sobie niemoralne i nielegalne w obliczu prawa w celu zachowania dobrej reputacji przewoźnika. Ponadto nawiązują współpracę z prawnikiem Langiem, który podejmuje wszelkie kroki w celu pomyślnego dla kapitana rozwiązania sprawy sądowej. Ukazuje to w sposób realistyczny stawianie interesów firmy nad zasadami czy postępowaniem moralnym. O czym dokładnie jest film? Czemu miała służyć przedstawiona dwu i pół godzina historia? Odpowiedź wydaje się i rzeczywiście jest łatwa. Fabuła filmu The Flight jest parabolą życia każdego alkoholika. Pije wtedy, kiedy mu jest dobrze i kiedy jest mu źle. Podejmuje próby rzucenia uzależnienia i często obiecuje poprawę, do której nie dochodzi. Film jednak ukazuje również istotę kary czy utratę wolności jako środek wyzwolenia z nałogu. To przecież w więzieniu William Whitaker wyzwala się z uzależnienia od alkoholu. Występuje więc tutaj motyw więzienia jako miejsca wyzwolenia. Ukazana jest również zdolność ludzi zniewolonych przez nałogi do mówienia prawdy, tak jak kapitan William przyznał się do wypicia butelek na pokładzie samolotu, chociaż był świadomy konsekwencji faktu wyjścia na jaw tej niewygodnej prawdy. Potrzebny jest do tego jednak argument, czy nawet szantaż dotyczący ważnej osoby lub istotnej rzeczy w życiu, tak jak w filmie była to niewinna stewardessa, która zginęła w katastrofie lotniczej. Dlaczego powstał ten film? Ukazując tragiczne konsekwencje picia alkoholu, film ten ma odstraszać ludzi od zbyt częstego picia alkoholu.
Jakie płynie z niego nauka? Kilka nauk z niego wypływa. Pierwsza, nie przesadzaj z substancjami uzależniającymi. Druga, nie ma rzeczy niemożliwych, których nie zrobiłby człowiek. Wystarczy chcieć i mieć dobre okoliczności do tego. To jest już wszystko, co chciałem powiedzieć w tym filmie. Być może jeszcze poszerzę kwestię innych bohaterów z tego filmu. Mam nadzieję, że podobał wam się program. Ja się z wami żegnam i życzę wesołych świąt, ponieważ wkrótce będą, a już do świąt nie wyjdzie żadna audycja. Ja jestem Krzysiek, a to był program Radia Krzysiek. Na razie.
Can't you see, can't you see? 自由と孤独は二つでセット。気ままなほど寂しさもついてくる。 Don't you know, don't you know? 隣の芝生が青く見えたら、この庭に花を植えればいい。